Dzień dobry, dzień dobry, jestem Ewelina Lekka i witajcie na moim kanale. Dzisiaj będzie odcinek o 10 najdroższych fotelach na świecie. Jesteście ciekawi? Oglądajcie. Miejsce 10. Nasz ranking zaczynamy od fotela zaprojektowanego w 1960 roku. Nie został jednak wtedy wprowadzony do produkcji, a stało się to dopiero w 2010 roku. Oparcie wyprofilowane jest ze sklejki, a nóżki to szczotkowana stal nierdzewna. Możecie nabyć taki fotel za jedyne 5350 dolarów. Miejsce dziewiąte. Na miejscu dziewiątym fotel zaprojektowany przez George'a Nelsona w 1955 roku. Odrobina humoru, czystość formy i minimum materiału to dewizy, które przyświecały twórcom tego okresu. Nelson zaprojektował fotel inspirowany orzechem kokosu. Odwrócił natomiast kolorystykę. Biel miąższu stanowi zewnętrzna warstwa krzesła, natomiast czarna skorupka w tym przypadku jest miękką poduszką. Kokosowy fotel Nelsona dostępny jest za 5439 dolarów. Miejsce ósme. Na miejscu ósmym fotel zaprojektowany przez Harry'ego Bretoja. Najbardziej rzeźbiarski fotel tego projektanta został wykonany w 1952 roku. Zostało wykonane ze zespawanych drutów. Prototyp powstał ponad 60 lat temu, ale do produkcji trafił dopiero w 2005 roku. Możecie nabyć takie siedzisko w sklepach Kartel za jedyne 6628 dolarów. Miejsce siódme. Chyba nie ma osoby, która nie kojarzyłaby tego fotela. Siódme miejsce na liście to egg chair projektu Arnie Jacobsen. Zaprojektowany w 1958 roku specjalnie do holu i recepcji hotelu Royal Hotel w Kopenhadze. Egg chair dostępny jest w szerokiej gamie kolorystycznej tapicerki, a także w skórzanej tapicerce. Ten niesamowity fotel może być wasz za jedyne 7891 dolarów. Miejsce szóste. Pozycja szósta i fotel z polskim wątkiem. Fotel zaprojektowany jest przez czołowego architekta reprezentującego nurt zwany dekonstruktywizmem. Znany jest przede wszystkim z budynków Muzeum Guggenheima w Bilbao, Centrum Zdrowia Mózgu w Las Vegas i Tańczący Dom w Pradze. We wczesnych latach 90. Gehry współpracował z firmą Knoll, gdzie tworzyli meble eksperymentalne testujące wytrzymałość listewek klonu. Zainspirowany tym materiałem stworzył krzesło, które później nazywane było Power Club Chair. Krążą również plotki, że fotel ma polskie korzenie. Podczas jednej z podróży Gehry'ego do Polski, a dokładnie do Łodzi, trafił w sezon truskawkowy, a na ulicach roiło się od ludzi niosących łubianki pełne truskawek. Po bliższym porównaniu fotela i koszyka, może faktycznie coś w tym jest. Gdybyście chcieli postawić taki fotel zainspirowany polską łubianką w swoim salonie, przygotujcie się na wydatek rzędu 9330 dolarów. Miejsce piąte.
Robi się coraz poważniej. Jesteśmy dopiero w połowie, a ceny foteli sięgają już 16 tysięcy dolarów. Fotel zaprojektowany przez Finn Juhl inspirowany jest tronem wodza. Siedzisko jest symbolicznym przedstawieniem uzbrojenia, władzy, potęgi. Siedzisko zaprojektowane zostało pod wpływem inspiracji wystawy broni, która odbyła się w Kopenhadze w 1949 roku.
Miejsce czwarte.
Fotel z pozycji czwartej jest zdecydowanie spełnieniem marzeń niejednego dziecka. Zaprojektowany został w 2006 roku przez braci Campana. Wyprodukowany jest w edycji limitowanej i na świecie istnieje tylko 25 egzemplarzy. Siedzisko jest idealnym podsumowaniem twórczości braci Campana, którzy tworzą właśnie w takim duchu upcyclingu. Możecie nabyć taki fotel za jedyne 85 tysięcy dolarów. Pytanie tylko, który rodzic skusiłby się na taką zabawkę dla swojej pociechy.
Miejsce trzecie.
Dochodzimy do podium. Na miejscu trzecim fotel, który wygląda jak statek kosmiczny. Fotel zaprojektowany został przez australijskiego projektanta Marka Newsona, który cieszy się sławą międzynarodową od 1985 roku. Krzesło zostało sprzedane w 2006 roku na aukcji za 968 tysięcy dolarów. Opłowowy kształt przypomina trochę stylistykę z lat 30. Gumowe nóżki, trzy gumowe nóżki, gładko przechodzą w formę, zlewając się w jedną całość. Fotel wykonany jest przede wszystkim z tworzyw sztucznych wzmocnionych włóknem szklanym. Jeżeli fani Madonny czują, że gdzieś już widzieli ten fotel, to nie mylą się. Siedzisko pojawiło się w teledysku do piosenki Rain.
Miejsce drugie.
Na miejscu drugim prawdopodobnie najwygodniejszy fotel obrotowy na świecie. Wspomniałam o nim już wcześniej, tworząc odcinek o 10 najdroższych meblach na świecie. Pod lupę została wzięta ergonomia i to właśnie jej zasady zadecydowały o tym, jak będzie wyglądało krzesło.
Fotel dostępny jest już za 1,5 miliona dolarów. Miejsce pierwsze.
Na zaszczytnym miejscu pierwszym fotel, który pojawił się również w rankingu 10 najdroższych mebli na świecie. Przedstawiam Wam smoczy fotel wart 27 milionów 800 tysięcy dolarów. Wykonany jest z naturalnej skóry, a jego podłokietniki tworzą dwa splecione ze sobą smoki. Jest to fotel irlandzkiej projektantki Ellien Gray. Zainspirowana baśniami i powieściami, stworzyła fotel w duchu dawnych legend. Fotel był częścią kolekcji Yves Saint Laurent i Pierre'a Bergé. Został sprzedany na aukcji za 27 milionów 800 tysięcy dolarów jednej z polskich historyczek i kolekcjonerek, Barbarze Piaseckiej-Johnson, która w 2001 roku według Forbesa została uznana za jedną z najbogatszych, z 20 najbogatszych kobiet na świecie. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się coś więcej na temat tej aukcji, zapraszam Was do obejrzenia filmu 10 najdroższych mebli na świecie. Podsumujmy.
Jeżeli jesteście ciekawi kolejnych filmów tego typu, nie zapomnijcie subskrybować kanału, a także zostawcie kciuka w górę. Do zobaczenia za tydzień!